Znowu w świątyni. Cały lud schodził się do niego, a on usiadłszy nauczał ich. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie, a postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować. A ty co powiesz? Mówili to, wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu pytali go, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I powtórnie schyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych aż do ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kochani, warto w życiu zadawać sobie chociaż czasem trudne pytania. Sobie, nie komu innemu. Innym ludziom zadajemy często pytania, kiedy chcemy się czegoś od nich dowiedzieć, ale tak pytając innych, zapominamy niejednokrotnie o sobie samych. Dlatego na początku tych naszych wielkopostnych rekolekcji chciałbym zadać wam, zadać również sobie, nam wszystkim takie jedno bardzo ważne pytanie. Pytanie, które jak za chwileczkę się okaże, pewnie słyszeliście niejednokrotnie. Ale spróbujmy usłyszeć je dzisiaj jeszcze raz. Bardziej uważnie, bardziej skupiając się na tym, co w tym pytaniu się kryje. To pytanie brzmi: kim dla ciebie jest Jezus Chrystus?
I pewnie powiecie, nas ksiądz pyta, kim jest dla mnie Jezus Chrystus? Mnie ksiądz pyta, który w ten niedzielny poranek wstaję i idę na mszę świętą, wtedy, kiedy inni jeszcze dobrze śpią, wtedy, kiedy inni nawet nie pomyślą, żeby w ogóle tutaj przyjść i się pomodlić. Nas ksiądz pyta, którzy przystępujemy do sakramentu pokuty i pojednania, stojąc w długich kolejkach. Nas ksiądz pyta, którzy przystępujemy do Komunii Świętej i w ogóle uczestniczymy w życiu sakramentalnym i w życiu Kościoła. Nie my jesteśmy adresatami tego pytania. My, kochani, was i siebie pytam, za kogo uważacie Jezusa Chrystusa? To jest pytanie, które prowokuje i które prowokowało. Kiedy czytamy Nowy Testament, to na jego kartach wielokrotnie spotykamy się z takim właśnie pytaniem, jakie kierowane jest w stronę Jezusa przez tych, którzy żyli wtedy, kiedy Jezus chodził po ziemi, kiedy był między nimi. Ciągle, nieustannie trwał spór o to, kim jest Jezus, kim On jest, kim jest ten człowiek, pytano. Przy okazji różnych wydarzeń w Jego życiu, przy okazji Jego działalności, głoszenia dobrej nowiny pytali ciągle, kim Ty jesteś? Powiedz nam. I różne padały pytania. Te odpowiedzi, jakie otrzymywano wtedy, to były odpowiedzi, które mówiły z jednej strony o tym, że no być może jest on prorokiem. Ale czy na pewno jest prorokiem? Może jest Mesjaszem. Ale przecież Mesjasz miał nie pochodzić z Galilei, ale miał urodzić się w Betlejem i miał pochodzić z Dawidowego rodu. A może jest on jakimś oszustem? Przecież znamy go, mówili inni. To jest syn Józefa i Maryi, cieśli. Znamy jego rodziców, znamy jego kuzynów, wiemy, gdzie mieszka, wiemy, co robi. Inni mówili, to jest być może oszust, który chce, który chce was zwieść, omamić, wykorzystać jakieś chytre sztuczki po to, aby tłumy poszły za nim, zdobyć popularność. Zobaczmy, ile różnych odpowiedzi na jedno pytanie. Odpowiedzi ludzi, którzy patrzyli na Jezusa, którzy widzieli Jego cuda, którzy słyszeli, co mówi i wiedzieli, że to nie może być mowa pochodząca tylko z serca człowieka i z jego umysłu.
Dlatego to pytanie jest jak najbardziej pytaniem, które możemy postawić sobie dzisiaj na początku rekolekcji. Jakie my możemy uzyskać odpowiedzi i jak my możemy odpowiedzieć, kim jest dla nas Jezus? Sądzę, że przynajmniej dwie odpowiedzi tutaj mogłyby paść. Jezus jest albo gościem w moim życiu, albo jest gospodarzem mojego życia. To są dwie różne role, jakie ta sama osoba może spełnić w naszym życiu. Co to znaczy być gościem? Gości lubimy. Czasem. Czasem lubimy, kiedy wpadną, odwiedzą nas z różnych okazji. Wtedy jesteśmy dla nich bardzo mili, serdeczni, staramy się ich ugościć, wymyślamy jakieś szczególne dania, żeby poczuli się dobrze. Rozmawiamy na różne tematy, najczęściej bardzo ogólne. Chcemy, żeby gość się dobrze czuł, więc jeśli tutaj przyjedzie w te piękne tereny, zabierzemy go gdzieś w góry, pokażemy krajobrazy i już spoglądamy na zegarek, no bo przecież mamy swoje zajęcia. Trzeba by, aby no, gość w końcu zebrał się i, i wrócił do siebie. No niech jeszcze przyjedzie kiedyś i tak mu mówimy, to odwiedź nas kiedyś, jak będziesz przejeżdżał. Ale nie pozwalamy na to, żeby gość w naszym domu, w twoim domu przestawiał ci meble. Nie pozwalasz na to, żeby ci zwracał uwagę i krytykował. Nie pozwalasz na to, żeby gość po prostu rządził się w twoim domu. Wtedy co byś powiedział? Jesteś niekulturalny. Pamiętaj, jesteś tutaj tylko gościem. Taka jest jego rola. A co to znaczy być gospodarzem? A to już zupełnie inna rzeczywistość. Gospodarz się rządzi w swoim domu. Gospodarz może przestawiać meble tak jak chce, zawieszać obrazy w różne miejsca, dekorować swój dom, zwracać uwagę swoim najbliższym, nawet na nich krzyknąć czasem może gospodarz i tak robi. Ale nie robi tego byle jak. Robi to jak najlepiej, bo chce, żeby jego dom był najpiękniejszy. Chce, żeby jego domownicy byli najlepsi, najszlachetniejsi, bo to wszystko jest jego, gospodarza. A wszyscy, którzy z nim mieszkają, są jego współmieszkańcami. To są ludzie bliscy mu sercu. Nie pozwoli im zrobić krzywdy. Każdy z nich i on ma tutaj swoje stałe miejsce. Nikt go nie może z domu wyprosić. Będzie bronił tego miejsca.
Przed tymi, którzy będą zagrażali Jego własności, Jego wolności. Jezus może być albo gościem, albo gospodarzem. Współczesny świat, kochani, akceptuje Jezusa jako takiego gościa. I chciałby, żebyśmy wszyscy najlepiej go tak potraktowali. Gościa, który przyjdzie i szybko pójdzie. Żeby się nie rządził w naszym życiu. Żeby nam nie przestawiał niczego. Nie dyskutuję nigdy dzisiaj za bardzo o tym, czy Jezus jest postacią historyczną, czy nie. To jest udokumentowane. Jezus żył, Jezus był. Był taki ktoś. Nie kłóćmy się o to, ale kłóćmy się o to, jaką rolę ma spełnić w twoim życiu. Mówimy zawsze o naszej wierze w kontekście czasu, w którym żyjemy. I to jest nierozłączne. Nie możemy się temu dziwić, jak czasem się niektórzy dziwią, dlaczego odnosimy wiarę do czasu, w którym jesteśmy. No bo Bóg nas postawił w tym czasie i w tym miejscu realizujemy swoje powołanie. I musimy mówić w kontekście czasu, w jakim żyjemy. A ten czas naprawdę jest takim właśnie, który chce zaproponować nam Jezusa w taki właśnie sposób. Możesz w Niego wierzyć prywatnie. Możesz Go mieć tylko dla siebie na chwilę. Ale nie możemy pozwolić na to, żeby się rządził w naszym domu, w naszym sercu. Ponieważ jeśli się będzie rządził w naszym sercu i w naszym domu, to będzie chciał poprzestawiać coś w twoim życiu. A na to nie wolno pozwolić gościowi, bo to nie jest jego rola. I tak niestety często bywa. Chcemy Jezusa na święta. Niech nas odwiedzi wraz z naszymi bliskimi, niech zasiądzie przy stole, niech będzie z nami, niech nawet może jakiegoś cudu dokona. Dobrze by było, żeby tutaj przyszedł, uzdrowił jakichś chorych, których mamy niemało wokół siebie. Może niechby nas uzdrowił, bo czasem i my nie domagamy. No może byłoby dobrze, żeby nawet przemienił wodę w wino, byłoby łatwiej. No niech przyjdzie ten Jezus i to zrobi, ale nic więcej. Niech pozostanie tylko tym, kim ma być gość.
Ale czy to jest prawdziwy obraz Jezusa? Czy to jest Jezus z Ewangelii? Czy to jest Jezus naszej wiary? Czy to jest Jezus z krzyża? Nie, to nie jest Jezus z Ewangelii. To jest Jezus wymyślony. To jest Jezus, którego nie ma. Bo ten Jezus, który zawisł na krzyżu, On przyszedł w innym celu. Nie po to, by się gościć w twoim domu, w twoim sercu. Nie po to, by wejść i wyjść, ale po to, by być gospodarzem twojego serca, gospodarzem twojego życia. Bo On chce, abyś pozwolił Mu na to, byś poprzestawiał w swoim życiu to i tamto. Często bywa tak, że nawet jako ludzie wierzący tak sobie ułożymy schematy naszego życia, że wydaje nam się, że tu już jakby nie ma czego naprawiać. Bo jak się porównujemy do innych ludzi, to jesteśmy no naprawdę nieźli. I w tym schemacie swoim pracujemy, żyjemy i nie pozwalamy, żeby nam ktoś go zburzył. Ale Jezus, kiedy przychodzi jako gospodarz do twojego życia, chce ci pokazać prawdziwy obraz ciebie. Że ty masz co poprawić, że ja mam co naprawić. Chcę nauczyć cię wolności, a świat chce ci nauczyć niewolnictwa serca i sumienia. On chce ci wyznaczać, co jest dobre, a co jest złe. Chce, byś był niewolnikiem, niewolnikiem zła. A Jezus chce nauczyć cię, abyś potrafił wybierać i rozpoznawać dobro i zło w wolności. A to jest bardzo wymagające. A to wymaga tego, abyś ty najpierw uczynił Jezusa gospodarzem twojego serca. Kiedy przyjdzie Jezus jako gospodarz, to będzie się rządził w twoim życiu. Bądź tego pewien, bo ci pokażę właśnie, co ci się jeszcze nie udało. Ale przecież chrześcijaństwo, wiara w Boga polega na tym, że my nie stoimy w miejscu, ani się nie cofamy, ale idziemy naprzód. A jak iść naprzód? No tylko wtedy, kiedy zobaczysz, że coś musisz naprawić, że musisz być w czymś lepszy, piękniejszy, jeszcze bardziej święty. To cię do tego mobilizuje, żeby iść naprzód. Na tym polega duchowy rozwój, a nie satysfakcja z tego, co mam. I okazuje się czasem, że Pan Bóg będzie nam kazał zrujnować cały nasz dom serca. Ale jaka jest różnica pomiędzy tym, co proponuje świat, a tym, co proponuje Bóg jako gospodarz?
Jeśli wybierzesz Boga, to będziesz wiedział, jak odbudować swoje serce i swoje życie. Bo On cię tego nauczy, On ci tego, On ci to pokaże. A świat, jak zobaczy, że jesteś kimś, komu rozsypało się życie, to cię ominie i powie, że się już do niczego nie nadajesz. Jesteś zużyty jak bateria. Nawet akumulator ładuje się tylko jakiś czas, a potem się go wyrzuca. I takim będzie człowiek dla świata, dla świata bez Boga, dla świata, dla którego Bóg jest tylko przechodniem, wędrowcem. Każdy z nas chce pięknego życia. Każdy z nas modli się o piękne życie dla siebie, dla swoich bliskich. Ale czy zadałeś sobie szczerze takie pytanie, kim dla ciebie jest Jezus Chrystus? Może zadałeś i odpowiedziałeś sobie tak, no jest kimś ważnym, kimś, kto naprawdę jest kochany przeze mnie. Ale czy to jest pełna odpowiedź? Szczera odpowiedź? Czy to jest odpowiedź, która sprawia, że otwierasz jeszcze szerzej swoje serce na Jezusa? To może właśnie dzisiaj, na początku tych rekolekcji, jest ten czas, w którym trzeba nie dla sąsiada, nie dla kogoś, kto jest obok mnie, nie dla oka ludzkiego, ale dla siebie i dla Jezusa zadać to pytanie i dać szczerą w końcu odpowiedź. A więc spojrzyj dziś na krzyż, na Jezusa. Spojrzyj Mu w oczy szczerze. Wyobraź sobie, że tutaj nie ma nikogo. Jesteś Ty i Jezus. Jezus, prawdziwy Jezus na krzyżu, który umiera za ciebie, za twojego męża, twoją żonę, za twoje dziecko, za męża, który może jest w nałogu alkoholizmu, za syna, za córkę, który przechodzi swój trudny młodzieńczy czas, za chorą żonę, za dziecko, które trudno wychować. Za wszystkich On umiera, ale chce ci pomóc. Ale pyta najpierw, za kogo ty mnie uważasz? Powiedz mi szczerze, za kogo ty mnie uważasz? Kim chcesz, żebym był w twoim życiu? Czy chcesz, żebym był tylko gościem? Czy naprawdę chcesz, żebym był gospodarzem twojego serca? Zadaj sobie dzisiaj to pytanie i odpowiedz na nie szczerze. Szczerze, do końca. I wybierz.
Kim ma być dla ciebie w życiu Jezus Chrystus? Amen.